Hej, cześć, witajcie, z tej strony Zmysło. A w dzisiejszym materiale mam dla Was coś takiego. Jest to N Z X T Capsule. Nowy mikrofon wypuszczony przez N Z X T. Myślę, jest to dość ciekawa sprawa, bo N Z X T raczej kojarzone jest przede wszystkim z obudowami czy ich chłodzeniami wodnymi z serii Kraken. A tutaj proszę, niespodzianka dla wszystkich, wypuścili mikrofon. Mikrofon N Z X T Capsule. W każdym razie, słuchajcie, dzisiaj sobie rozpaczkujemy ten moni-, Pfu, monitor. W każdym razie dzisiaj sobie rozpaczkujemy ten mikrofon, to chciałem powiedzieć, i oczywiście porównamy go też do, myślę, jego największego konkurenta, czyli Blue Yeti. Ten konkretny mikrofon, z tego co wiem, wyceniony jest gdzieś... Nie wiadomo w sumie, ile będzie kosztował w Polsce, więc możecie to sobie sprawdzić w linku w opisie. Ja wam tam go dorzucę. To jest ciekawa sprawa. No dobra, rozpaczkujmy tą kapsułę i zob-, zobaczymy, jak będzie.
One eternity later.
O! Tada! Generalnie rzecz biorąc, ma to być mikrofon pojemnościowy, który jest, e, dedykowany właśnie dla streamerów, czy ogólnie rzecz biorąc twórców internetowych. Mm, jest on podłączany na U S B C, z tego co wiem też ma odsłuch. No i zobaczymy, czy rzeczywiście będzie w stanie przynajmniej na jakość konkurować z Blue Yeti. To jest ciekawa sprawa. Dobra, rozpaczkujmy go. Tu jest jeszcze zaklejone.
Fajnie, że wszystkie pudełka mają takie same.
No to jest w sumie, to jest w sumie też plus, że rzeczywiście oni mają wszystkie pudełka takie same, w sensie jeżeli by to było gdzieś na półce w sklepie, to to na pewno musi fajnie tak wyglądać, że jest taka po prostu sekcja N Z X T. O nie, z tym się będę dłużej męczył niż bym za-, niż bym chciał.
A few inches later.
Uuu. Proszę bardzo. Capsule Microphone. Logo N Z X T. W sumie w tym momencie to pudełko przypomina mi troszeczkę tą moją małą obudowę N Z X T H jeden, <laughs> którą kiedyś miałem. Dobra, jak to się otwiera? Kolejne zaklejenie. Kurde, tak to pozaklejali, jakby nie chcieli, żebym go wyciągnął, no. Dobra. Build the Extraordinary. Tak. Piękne wygłuszenie i jest nasza kapsułka. No proszę. Całkiem sporych rozmiarów. Mamy nasz kabel U S B C do U S B A. Sobie go odłożymy. I chodź do nas, ślicznotko, nie wstydź się. Tutaj widzę, że mamy jeszcze, e, taki bolec, e, do mocowania. To jest, przypuszczam, adapter, gdybyśmy chcieli zamocować sobie taki, e, mikrofon na ramię, bo z tego co widziałem, nawet N Z X T też sprzedaje taki zestaw z ramieniem. E, no to prawdopodobnie to może nam ułatwić jego zamontowanie. Sobie na razie odłożymy. Okej, więc tak wygląda ta nasza ślicznotka. Pierwsze wrażenia, powiem wam, Ej, całkiem porządnie to jest wykonane, w całości praktycznie wykonane, przypuszczam, z aluminium to jest. Mega, nie ma tutaj plastiku, przynajmniej nie, nie czuję, żeby tu gdzieś... Tu, tu jest plastik na spodzie. Tutaj może tak Wam pokażemy do kamery, jakie mamy tutaj złącza. Tutaj mamy oczywiście U S B C, mamy ten gwint, o którym mówiłem, możemy tutaj sobie wkręcić tą naszą przejściówkę, gdybyśmy chcieli. A także mamy jacka do odsłuchu, gdybyśmy bezpośrednio chcieli mieć odsłuch z naszego mikrofonu. Mamy też oczywiście całą podstawkę, która jest również metalowa i tutaj na spodzie widzę, że ma takie ślizgacze gumowe, które są fioletowe. Bardzo fajny akcent, powiem Wam, taki właśnie od N Z X T, który ma oczywiście zapobiegać ślizganiu się i rzeczywiście trzeba by się było faktycznie postarać, żeby tak trypnąć ten mikrofon. Raczej w miarę stabilnie stoi. Jeżeli chodzi o samą główną jednostkę mikrofonu, jeden z tych potencjometrów służy do zgłaśniania samej czułości mikrofonu, natomiast drugi potencjometr służy do głośności podsłuchu. Jednakże taka jedna rzecz, która już na ten moment rzuciła mi się w oczy, jeżeli chodzi o te potencjometry, nie mają one swego rodzaju granicy. Co za tym idzie, możemy je cały czas obracać. Zobaczcie, mogę tym cały czas kręcić w jedną stronę, w jedną stronę, w jedną stronę. Więc przypuszczam, że tu może być taki delikatny problem z głośnością, to znaczy nie wiemy, czy nasz mikrofon jest na maksa, czy nie jest na maksa. Fajnie by było, gdyby tutaj faktycznie były jasne te granice zarysowane, czy mamy maks, czy mamy minimum. I też nie widzę, żeby tutaj gdzieś był jakiś... O! To jest jeszcze klikalne. Już miałem narzekać, że nie ma żadnego przycisku do wyciszania, ale przypuszczam, że faktycznie ten klik będzie służył do wyciszania. Jeżeli tak, to spoko. Jeżeli chodzi o tył mikrofonu, wygląda on w ten sposób i z tego co wiem, to tutaj mamy jeszcze taki szybki, nie wiem jak to nazwać, mechanizm do wyciągania naszego mikrofonu bezpośrednio. Możemy sobie wyciągnąć nasz mikrofon, gdybyśmy chcieli sobie porozmawiać na przykład w ten sposób. A tak poważnie to służy właśnie do tego, żeby mocować taki mikrofon na ramieniu. Gdybyśmy nie chcieli korzystać z tej wbudowanej podstawki, to możemy sobie to po prostu wszystko rozłączyć. Mamy jeszcze dodatkowo w zestawie taką zaślepkę, żebyśmy mogli sobie tutaj to założyć, żeby nasz mikrofon wyglądał ładnie. Oczywiście można to sobie tutaj wkliknąć, żeby było. Ja tego nie będę robił, bo i tak nie mam dodatkowego ramienia, więc mój wędruje sobie tutaj z powrotem do stojaka. No dobra, so far so good. A gdzie jest ten Blue Yeti?
Twelve seconds later.
Tu mamy Blue Yeti, czyli chyba najbardziej kultowy mikrofon e, youtuberów wszechczasów, że tak powiem. Tak wyglądają, jeżeli chodzi o wielkość te mikrofony. Blue Yeti jest troszeczkę wyższy przez swoją podstawę. E, Też jest Blue Yeti cięższy zdecydowanie. W każdym razie myślę, taka największa różnica, jeżeli chodzi o Blue Yeti, a ten konkretny mikrofon, to że oczywiście na Blue Yeti mamy tutaj odsłuchy, mamy przycisk do wyciszania, to z tyłu mamy jeszcze tryby, w jakich ten mikrofon będzie zbierał, czyli możemy go przełączyć w tryb wywiadowy, żeby zbierał równo po wszystkich krawędziach, albo zbierał tylko i wyłącznie z przodu w momencie, gdy mówimy do niego w ten sposób. Więc Blue Yeti, przynajmniej jeżeli chodzi o ten mikrofon, wydaje się być troszeczkę bardziej zaawansowany. Pytanie, jak to w ogóle będzie z jakością dźwięku. Natomiast Blue Yeti, przynajmniej ta moja stara wersja, oczywiście też ma jakiś gwint do montowania, ale jest jeszcze, widzicie, na jaki U S B? To będzie mini U S B. No i też mieliśmy oczywiście jacka do odsłuchu. Więc o tyle fajnie, że ten mikrofon jest na U S B C. U S B C teraz wiadomo jest większym standardem niż takie mini U S B. Dobra, no to słuchajcie, podłączymy to pod kompa, nagramy sobie jakieś próbki, przesłuchamy, puścimy wam i damy z Kamilem znać, co myślimy.
Three days later.
Ok, podłączyliśmy już nasz mikrofon do laptopa. Jak widzicie, w momencie podłączenia świeci on sobie na biało. Prawdopodobnie stwierdza teraz, że wszystko działa. W momencie, gdy sobie klikniemy nasz potencjometr od głośności, to wtedy on przechodzi w tryb czerwony, żeby dać nam znać, że jest wyciszony. Tak więc to jest mega spoko sprawa. A już chciałem narzekać, że nie przemyśleli tego, przemyśleli. Także teraz sobie nagramy próbki dźwięku z obydwu mikrofonów. Ok, więc mamy tutaj wszystko ustawione. Mamy mniej więcej czułość tak na połowie, tak się starałem to ustawić i teraz lecimy. Hej, cześć, witajcie, z tej strony Zmasło. To jest test N Z X T Capsule oraz Blue Yeti. Pisanie na klawiaturze. Stukanie w stół. Kamil, powiedz coś?
Mówię coś, słychać mnie?
Prawdopodobnie tak. I teraz jeszcze sobie zrobimy test tych takich dźwięków. Poszła pszczółka do poloneza. Ok, czas na Blue Yeti.
Two hours later.
Ok, teraz mamy ustawiony Blue Yeti. No i słuchajcie. Hej, cześć, witajcie, z tej strony Zmasło. To jest test N Z X T Capsule oraz Blue Yeti. Pisanie na klawiaturze. Kamil, powiedz coś?
Mówię coś?
Słuchajcie?
Nie wiem.
Ok, jeszcze sobie sprawdzimy te takie dźwięki, które mogą się przenosić. Poszła pszczółka do poloneza. No to dobra, czas na odsłuch.
Six hours later.
Ok, więc zrobiliśmy sobie z Kamilem odsłuch tutaj e, obydwu mikrofonów. Jeżeli chodzi o sam dźwięk, e, to szczerze mówiąc mi trochę bardziej odpowiadał Blue Yeti. Kamil?
No, Blue Yeti.
Tobie też?
Tak.
A wy widzowie, który dźwięk wam się podobał bardziej? Ciężko mi powiedzieć, czy jeżeli chodzi o sam dźwięk, czy Blue Yeti ma lepszy dźwięk. To nie o to chodzi, bardziej mi się po prostu podoba. Może to jest kwestia tego, że już po prostu tyle lat używam Blue Yeti i gdzieś tam przyzwyczaiłem się do jego dźwięku. Może to bardziej o to chodzi. Ogólnie rzecz biorąc, te dwa mikrofony brzmią bardzo podobnie i na pewno do jednego, jak i do drugiego warto byłoby zainwestować w dodatkowy pop filter, żeby się nie przenosiły te dźwięki takie p, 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 d i tak dalej, żeby nie było tego takiego prychania. To jest na pewno fajna sprawa. Natomiast jeżeli chodzi o sam wygląd, to tutaj już to nie jest, myślę, takie oczywiste. Szczerze mówiąc, jeżeli chodzi o sam design, to tutaj design N Z X T moim zdaniem jest dość mocną stroną. Kamil, ty też tak wyglądałeś, jakby ci się ten N Z X T bardziej podobał.
Tak, ja bym go wybrał pomimo gorszego dźwięku.
No proszę, to jest też ciekawe podejście. W sensie, oczywiście to zależy, co robicie, tak? Niemniej jednak Blue Yeti ma więcej opcji, bo jak mówiłem wcześniej, on tutaj ma te różne tryby zbierania. Gdyby te mikrofony były w tej samej cenie, ja prawdopodobnie mimo wszystko wybrałbym Blue Yeti ze względu na to, że po prostu ma więcej funkcji. Natomiast prawdopodobnie może się okazać tak, że ten mikrofon N Z X T będzie troszeczkę tańszy. Nie wiemy jeszcze do końca, jakie będą polskie ceny. Natomiast jeżeli będzie faktycznie tańszy niż Blue Yeti i nie potrzebujecie tych innych trybów zbierania dźwięku, to myślę, że rzeczywiście może to być całkiem niezły wybór, bo dźwięk jest naprawdę... Trzeba się mocno wsłuchać, żeby wyczuć te jakieś takie drobne różnice. I wydaje mi się, że całkiem niezły jest to mikrofon jak na pierwszą iterację, którą zasadniczo zrobiło N Z X T, więc jeżeli mówimy o pierwszym produkcie w tej kategorii, to myślę, że jest on całkiem udany, tylko co mi się nie podoba, to ten taki potencjometr, że, że nie ma on konkretnej granicy tego, żebyśmy wiedzieli, kiedy jest maks, kiedy jest minimum. To jest moim zdaniem rzecz, którą należałoby tutaj poprawić. Dajcie znać w komentarzach, co wy myślicie o tych mikrofonach i który byście wybrali, a ja się z wami żegnam. Do zobaczenia w kolejnych materiałach. Na razie. BIOS.